20 stycznia w Miejskim Domu Kultury w Szczytnie świętowano Dzień Babci i Dziadka. Pół godziny przed imprezą zaczęli przybywać goście. Czas oczekiwania na koncert umiliła grupa łucznicza ze Szczytna, która oprócz strzelania z łuku zgłębia także inne aktywności charakterystyczne dla klimatu średniowiecza. Koncert rozpoczął się o godzinie 17 i scenę opanowały dzieci.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to
Z okazji Dnia Babci i Dziadka zrobiliśmy taki koncert. Praktycznie wnuczki i wnukowie dziękują babciom i dziadkom za to, że oni są.
Moja babcia najwspanialsza i najlepszą babcią jest. A co dla mnie jest najlepsze, tylko ona dobrze wie.
Dzieciaki, które na co dzień pracują w MDK-u, w pracowni tańca, w studiu piosenki pod sceną, a także dzieciaki z przedszkola numer 1 Bajka w Szczytnie i dzieciaczki ze szkoły podstawowej numer 3 w Szczytnie.
A jak ma wolną chwilkę, to mnie piosenek uczy. Dziadku, pomacham do ciebie. To ja, twój mały wnuczek.
Przygotowałam ten występ, który właśnie zaprezentowałam. No i jeszcze w szkole zrobiliśmy taki kwiatek dla babci i dziadka.
Dałaś swoim dziadkom? Podobało im się?
Znaczy, kwiatka jeszcze nie dałam, a czy to się podobało, to dokładnie nie wiem, ale zapewniam, że tak.
My dowiedzieliśmy się, że występy bardzo się podobały.
Mamy wspaniałą wnuczkę, Martę Drężek, która wcześniej zdobyła tytuł Małej Miss Szczytna, a obecnie śpiewa w zespole w Domu Kultury. I właśnie te wszystkie piosenki, najładniejsze, <laughs> to śpiewała nasza wnuczka.
To znaczy to chodzi o tą grupę pod sceną. Akurat ona tam właśnie taką wiodącą rolę prowadziła. <laughs>
Obraz babci i dziadka kojarzymy często z dobrocią i łagodnością. W czym tkwi tajemnica charakterystycznego podejścia dziadków do dzieci?
Dla własnych dzieci nie ma się może tyle czasu. Natomiast wnuki kocha się zupełnie inaczej. Wnuki się rozpieszcza. Rodzice są od wychowywania, a Dziadkowie od kochania i rozpieszczania.
Od rozpieszczania, tak jest.
Wnuki skrzętnie z tego korzystają i często bardziej cenią sobie towarzystwo dziadków niż rodziców.
Często spędzasz czas ze swoimi dziadkami?
Tak, często. No, z dziadkiem opowiadamy sobie różne dowcipy, a babcia opowiada mi różne historie. Takie jak na przykład skąd pochodzą niektóre nazwiska i takie inne.
Z okazji minionego Dnia Babci i Dziadka wszystkim im składamy serdeczne życzenia. A czego oni sami by sobie życzyli?
Chyba to, żeby nas jak najczęściej odwiedzali, bo to jest najważniejsze dla nas.
I żeby pamiętali o tym dniu babci i dziadka.
W szkołach województwa warmińsko-mazurskiego rozpoczęły się ferie zimowe. Miejska Biblioteka Publiczna, Miejski Ośrodek Sportu i Miejski Dom Kultury w Szczytnie przygotowały 2 tygodnie zajęć, atrakcji i pomysłów dla dzieci na czas wolny od szkoły. Od 23 stycznia do 5 lutego dzieci, które spędzają czas w Szczytnie, mogą bawić się i uczyć, ale całkiem innych rzeczy niż w szkole, na przykład gry w kręgle, tańca lub śpiewu. Oprócz tego są też zajęcia plastyczne, literackie i sportowe. Organizatorzy miejskich ferii zimowych są pewni, że każde dziecko znajdzie coś dla siebie, pod warunkiem, że wyjdzie z domu.
W poniedziałki, środy i piątki na kręgielni przychodzą grupy zorganizowane wraz z nauczycielami. Dzieci sobie grają, uczą się i poznają techniki zabawy z kręglami. We wtorki i czwartki zapraszamy dzieci ze szkół podstawowych, szkół gimnazjalnych wraz z rodzicami na indywidualne zabawy z kręglami. W tym samym czasie między godziną 10 a 13 otwieramy Orlika przy ulicy Lanca. Zajęcia będzie prowadził instruktor. Bawimy się w piłeczkę nożną. Drugi tydzień, jak co roku, Sadida Cup Szczytno 2012. Międzynarodowy turniej piłki nożnej. Od godziny 8 do godziny 20 codziennie na hali imprezy sportowe, piłkę grają wszyscy, długo i fajnie. Zapraszam do kibicowania.
Atrakcyjną i zróżnicowaną ofertę ma także Miejska Biblioteka Publiczna w Szczytnie.
Codziennie od godziny 11 do 14, zarówno w oddziale dla dzieci przy ulicy Polskiej 8, jak i w filii bibliotecznej przy ulicy Solidarności 6 będą się odbywały zajęcia przygotowane specjalnie dla najmłodszych. Zapraszam do słuchania bajek, wierszy i opowiadań, które będą czytane przez osoby dorosłe. Na przykład we wtorki książki czytają przedstawiciele służb mundurowych. W pierwszy wtorek książki będzie czytał policjant, natomiast w następny strażak. Oprócz tego będzie można i z policjantem, i ze strażakiem porozmawiać, zapytać o ich pracę, zadać różne ciekawe pytania. Bardzo często będą odbywały się zajęcia plastyczne. Będzie to rysowanie, wydzieranie, wyklejanie, origami, lepienie z plasteliny, a także przygotowywanie masek i strojów na bal karnawałowy.
Zapraszamy również codziennie do oglądania bajek, a oprócz tego do konkursów. Na przykład będzie konkurs literacki, a także konkurs muzyczny pod hasłem Mam Talent. Ukoronowaniem ferii będzie bal karnawałowy, który odbędzie się w ostatnią sobotę o godzinie 10.
Ciekawą ofertę przedstawił też Miejski Dom Kultury.
W środę, czwartek i piątek to jest nowość. W tym roku robimy Akademię Tańca, taką zimową Akademię Tańca. Będzie można tu się pouczyć różnych form tanecznych. To jest zrobione dla grup zorganizowanych, a także każdy, kto będzie chciał, będzie mógł uczestniczyć w tych zajęciach. Te zajęcia będą prowadzone od godziny 10, gdzieś tak do 12:30. To będzie głównie taniec nowoczesny. W drugim tygodniu mamy zabawy z plastyką. To już nasi tutaj plastycy zatrudnieni w Miejskim Domu Kultury będą prowadzili zajęcia. To będzie pani Grażynka Dziugieł i pan Michał Grzymysławski, nasz rzeźbiarz nadworny. I te zajęcia będą prowadzone w poniedziałek, środę i czwartek, mniej więcej też w godzinach od 10 do 12:30, a w piątek na godzinę 17 zapraszamy wszystkich chętnych na bal karnawałowy, który będzie kończył ferie w tym roku u nas w MDK-u.
Z programu ferii wynika, że będą aż dwa bale karnawałowe. Jeden w Miejskiej Bibliotece Publicznej, a drugi w Miejskim Domu Kultury. Gdyby ktoś chciał jeszcze sprawdzić rozkład zajęć na konkretny dzień, może wejść na stronę Urzędu Miasta Szczytno, a potem otworzyć temat Miejskie Ferie Zimowe Szczytno 2012. 18 stycznia burmistrz Szczytna Danuta Górska wyróżniła grupę seniorów uroczystym spotkaniem noworocznym.
Wszystkiego, co najlepsze w nowym roku.
Na spotkanie przybyli przedstawiciele, prezesi i założyciele związków i kół ze Szczytna.
Co zostało zrobione, jakie są plany, jakie zamiary. Państwo też możecie wtedy tutaj jakieś swoje bolączki, sugestie.
Zebrani, korzystając z okazji, poruszyli w rozmowie z Danutą Górską tematy dotyczące miasta. Karolina Siejbik, nauczycielka z gimnazjum nr 2 w Szczytnie, w grudniu ubiegłego roku zdała egzamin na nauczyciela mianowanego. Z tej okazji 18 stycznia burmistrz Szczytna wręczyła pani Karolinie akt nominacji.
Rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela wychowawcy, opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości uczniów własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Akt nadania stopnia awansu zawodowego podwyższa status zawodowy nauczyciela i otwiera drogę do uzyskania kolejnego stopnia awansu nauczyciela dyplomowanego. Dokument ten świadczy o poszerzeniu i pogłębieniu przez nauczyciela wiedzy oraz umiejętności zawodowych.